Szczęść Boże, pokój i dobro. Witajcie we franciszkańskim poranku. Weźcie moje jarzmo i uczcie się ode mnie. Tym naszym jarzmem jest plecak naszych doświadczeń, tych dobrych i tych złych. Tym jarzmem naszych doświadczeń jest to wszystko, co pozostawili nam nasi nauczyciele, czyli pierwsi to są nasi rodzice i ci wszyscy, których spotkaliśmy na drodze naszej formacji i spotykamy, którzy mówili jasno: idź tą drogą, czyń takie zadania, chociażby z matematyki, aby osiągnąć właściwy wynik. Tutaj mamy oznakowanie szlaku, który mówi prosto, idź w lewo, chociaż jest też droga prosto. Co zrobić? Możesz pójść prosto, poza szlakiem, ale konsekwencje niewłaściwego wyboru poniesiesz ty. Zapraszam cię, abyś zawsze szedł za Chrystusem, mimo że czasami jest trudno. Aby było łatwiej, błogosławię Tobie i sobie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem, do zobaczenia. Trzymajcie się, w nietypowym słowie się widzimy albo na koronce.